Nad Stargardem dodał.
Nowa mapa jakaś. <laughs>
Co?
No co, no jak ja chcę zorganizować taki locik, no to nie kosztuje tak dużo.
Idź do Krzycha, to ci zorganizuje.
No i na konto od razu.
Pojadę na festyn.
Ale mnie kurna kuksańcem pokonał.
Na konto od razu.
Ty, jeden stoi, gramy. Nie, no dobra. O, pięknie, pięknie, Drechu.
Gol, brawo Drechu. No, zrobię festyn na szkolnej Stargardzie. Balony przylecą.
Ładnie to Drechu tam znalazł się. Dla jego. I też dla nas trochę.
O, kurde, myślę, że...
O masz, ale się nałożył.
Wybij, wybij.
Nie, no znowu.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, bo spieprzył on.
Nie no, co znowu? No wybijałem do przodu, a nie do tyłu przecież.
Takie podbitki do. O Jezus Maria.
Nikogo z tyłu nie ma.
No dobra, dobra, nic z tego. Dawaj, dawaj, dobrze.
Dobra, 2-0, no.
Strasznie dziwnie grają.
Ale tu kopanina totalna była.
Ten tu odbił jeszcze do bramki swojej. Co to jest w ogóle? Opuszcza jeden, drugi, o dobra.
O!
<laughs> Czegoś takiego to dawno nie było po minucie. Brawo!
Czegoś takiego na pewno nie było.
Nawet nie wiedziałem, że tak można po minucie wyjść.
No, może cholera wie.